Dlaczego lubisz tą szkołę?
Lubię pisać.
Do nasz dom!
Bo znalazłem tu kolegów i dobrze się czuję.
Bo wychowawcy dla mnie mają czas. Jak tu się czuję, jak w własnym w domu.
Bo lubię wracać poniedziałek. Mi się podoba mi się szkoła. Lubię jeździć i pracować. Mam swój pokój i lubię mieszkać.
Mamy najlepszy plac zabaw.
Kochane panie!
Moja szkoła.
Co najbardziej lubisz robić w szkole? Pokaż.
Ja lubię zajęcia komputerowe.
Lubię zajęcia sportowe.
Lubię sport i zabawę. Naszą
Siłownię!
Lubię biegać po lesie.
Lubimy grillować przy naszym ognisku.
Lubimy chodzić na spacery.
A jesienią zbieramy grzyby.
Lubimy jeździć na rowerze.
Lubicie zajęcia muzyczne?
Tak! Witaj wiosno, wiosno ukochana. Zima, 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 daj sobie załamana. Zima, zima, biegaj i
Super szkoła, super szkoła. Do widzenia.